Hej! Już jakiś czas temu zaopatrzyłem się w tego pięknego jegomościa, ale jakoś nie korzystałem z żadnej okazji, żeby <laughs> zrobić jakieś fajne zdjęcie czy ujęcie. No i dzisiaj właśnie chciałem taką okazję przysposobić. <laughs> Udamy się dzisiaj do Skarszyna i będę próbował zrobić bardzo ładne zdjęcie właśnie dronem. Nie mam w tym wprawy, ale będę się starał. Zabiorę was oczywiście ze sobą, jadę na Golden Hour, także mam nadzieję, że naprawdę będzie ładnie. A dlaczego akurat tam, ktoś może zapytać? Bo jest tam bardzo, bardzo ładny zagajnik, który już sami zobaczycie. Nie będę wam zdradzał szczegółów. Miejsce to znalazłem poprzez stronę gdziepolatać.pl. Jest to strona pewnego polskiego youtubera Przemka z kanału A ten znowu o dronach. I jest to najbliższe miejsce na tej mapie mojego miejsca zamieszkania, które naprawdę wygląda świetnie na zdjęciach. Dlatego też się z nim zainteresowałem i chcę się tam udać. Dzisiaj na Golden Hour już nie zdążę, ale pojadę tam na wschód słońca i mam nadzieję, że będzie piękne światło. Dzisiaj się tylko przygotowuję, jutro wstanę z rana i zobaczymy. Pojedziemy, zobaczymy. Polecimy nawet. Wszystkie naładowane baterie do drona, także liczyć tylko, że te chmury znikną jutro. No, bo trochę ich dzisiaj jest. Ale mam nadzieję, że niebo jutro będzie czystsze. <clears throat> Kawa o tej porze to obowiązek, a nie chęć. To idzie ze mną.
Słuchajcie, jestem na miejscu. Byłem tutaj też 2 tygodnie temu, ale były takie chmury, że no po prostu światło było tak beznadziejne, że no nic mi nie wyszło. <laughs> Ani zdjęcia, ani nagrania. Dzisiaj jest po prostu przepięknie. Także jak widzicie, dzisiaj jest naprawdę przepięknie. Problem jest taki, że dzisiaj jest 30 października. I to jest najpóźniejszy wschód słońca w tym roku w ogóle, a ja się prawie spóźniłem. <laughs> Prawie zaspałem. A drugi problem jest taki, że upatrzyłem sobie 2 tygodnie temu miejsce i no było świetne do tego, żeby nagrywać, tylko że teraz tam stoją roboty drogowe i w ogóle tak zagrodziły przejazd, że nie mogłem tam nigdzie zaparkować. Jestem w trochę gorszym miejscu, ale bliżej tego zagajnika, o którym wam mówię. Bo tak jak widzicie, tutaj nie ma za dużo. Także wyciągam drona, bo serio się zaraz spóźnię. Dzisiaj wschód słońca jest najpóźniej jak się da w tym roku, czyli 7:40. Jutro jest już o 6:40, bo jest zmiana czasu na zimowy. Dzisiaj jest 30 października, tak jak mówiłem. Nie wiem, czy mówiłem w sumie. No, także wyciągam drona, ale nie mam pojęcia, jak będę latał, bo jest tak pieruńsko zimno, a ja nie wziąłem rękawiczek, także... Słuchajcie, bo w końcu wam chyba nie powiedziałem, jak to miejsce się nazywa. Jest to Zagajnik Miłości. I tak, są to drzewka ułożone w serduszku. Historia tego miejsca jest taka, że pewien fotograf znalazł to miejsce, odkrył je, kiedy tutaj było pełno rzepaku na tym polu. Ktoś się odkrył i potem mnóstwo fotografów, oczywiście z dronami, wszyscy tu przyjeżdżają. Także miejsce na pewno bardzo ciekawe i ktoś <laughs> z was może stwierdzić, że wow, jakie romantyczne, romantyczne miejsce. No, faktycznie, tylko że nic tu kompletnie nie ma. Poza tym, jak się ma drona, to widać ładne drzewa tam z lotu ptaka, ale tak, to tutaj nic kompletnie nie ma, więc <laughs> średnio romantycznie muszę powiedzieć. Ale wschód słońca był tutaj naprawdę ładny. Teraz już jest słońce w pełni.
No. Ale wschód był naprawdę ładny. Nie za dużo wam tego wschodu pokazałem, bo skupiłem się na tym zagajniku. Znowu coś jedzie. I straszny tłok się zrobił na tej ulicy, więc kończę. <laughs> Zresztą ręce mi odmarzają od tego latania dronem. Ciekawe, czy coś z tego wyszło, mam nadzieję, bo światło było cudowne. Nie spodziewałem się, że tak pięknie może być w Golden Hour. No ale w końcu to Golden Hour, co? Dobra, kończę. Siadam do auta, jadę do domu, bo już odmarzam. Coś trzeba zjeść. I się chwilę przespać. No się zrobiło ciepło. Powiem wam. <clears throat> Zostawiłem klucze w aucie. <laughs> Także podsumowując ten film, bardzo jest ładna jesień w tym roku. Szkoda, że się kończy powoli. A przynajmniej ta najładniejsza część jesieni się kończy. Także korzystajcie, póki możecie. Jestem zadowolony z tego, że w tym roku udało mi się nie przespać jesieni, bo <laughs> co roku praktycznie jakoś nie zachwycałem się tym pięknym. Dopiero jak się skończyła, to pomyślałem, o jak ładnie było. A w tym roku porobiłem kilka fajnych zdjęć. Przede wszystkim cieszyłem się tą porą roku. Mimo że jest tak naprawdę połowa jesieni chyba, tak? Ja nie wiem, kiedy się zaczyna nawet zima. No ale ten najpiękniejszy okres jesieni powoli się kończy, bo drzewa jakby już się stają bardziej szare niż brązowe i żółte. Więc późna jesień się już zrobiła. Ja siadam do obróbki zdjęć z tego zagajnika. I zdjęcie, które udało mi się zrobić, ja go jeszcze nie znam, ale wy proszę bardzo. Mam nadzieję, że jest piękne. No i co? I będę kończył. Na koniec jeszcze oczywiście polecenie pioseneczki. 2 dni temu bodajże Ed Sheeran wypuścił nam płytę, więc zachęcam do zapoznania się. Pewnie każdy ją zna już w takim czasie, ale Tides to moja ulubiona piosenka, jakby co, z tej płyty. No i to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia, mam nadzieję, kiedyś tam w przyszłości. Cześć. <laughs>